Dobry wieczór Państwu w ten piątkowy wieczór. Wcześniej się nie zapowiadałem z dzisiejszym pitu, ale musimy poruszyć ważną tematykę związaną, że tak powiem, z sikawkami. A dzisiejszy temat brzmi, czyli jest taki: rurka stoi, ale czy coś z niej tryśnie? I następny temat: sekretarz gminy Ewelina Budner śle do radnego lelum polelum. Mam nadzieję, że zaraz ktoś Państwa tutaj dołączy, a ja sobie tutaj w międzyczasie trochę przeklikam i przejdziemy zaraz do tematyki. Także dajcie mi chwileczkę i jedziemy z koksem, jak to się mówi. Szkoda, że nie mogę tutaj tak jakoś to zrobić jednorazowo, no ale trudno. Dobra, zaraz. O, jest jedna osoba. Dobry wieczór. Nie wiem, kto tam jest, ale witam serdecznie. Myślę, że zaraz jeszcze parę osób dołączy, to sobie pogadamy trochę. Tak. Tak. Jeszcze tutaj. Tutaj też puścimy to. Myślę, że ta grupa będzie zainteresowana tą tematyką. Poszło. Więcej opcji. Udostępnij grupę. Tak. Hop. Na razie jest jedna osoba, ale nie wiem kto. Co to jeszcze? Może tutaj jeszcze to puścimy. Mam nadzieję, że wszystko mamy w porządku z łącznością. Dajcie znać tam w komentarzu, czy wszystko ok. I zaraz zaczynamy tematykę związaną z sikawkami naszymi. Nie wiem, czy tutaj to puściłem.
Dobra, już mamy 4 osoby. Witam serdecznie, panie Kamilu. Na początku chciałem jeszcze was, Państwa, serdecznie zaprosić, żebyście ewentualnie pchali te moje materiały dalej, żeby wasi znajomi na Facebookach też to widzieli, bo to jest ważne, żebyśmy się po prostu dzielili tutaj wiedzą, którą wam udostępniam. Bo jak to się mówi, wiedzy to potęgi klucz. Natomiast jeszcze dzisiaj taka mała zajawka na samym początku. Pan redaktor z Radia DTR dzisiaj będzie robił jeszcze podcast o godzinie 21. Też poruszy bardzo ważne tematy nasze tutaj gminne i lokalne. Także z tego miejsca Was, Państwa, serdecznie zapraszam. Czy gdzieś jeszcze tutaj mogę to pchnąć, żeby tutaj więcej osób może się zaangażowało? Tutaj może puścimy. I jeszcze dajcie mi sekundkę dosłownie i zaczynamy ważny temat związany z sikawkami. O kurde, tu sobie nie wyciszyłem tego telefonu, przepraszam was najmocniej. Muszę sobie to wyciszyć. O, dobrze, żeby ono nie pinkało. Dobra, już jestem. I jeszcze troszeczkę tu, cyk. Już mamy 8 osób. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że jesteście razem tu ze mną. Dobrze. Ok. Pan Kamil napisał, że jest wszystko ok. Dobrze, szanowni Państwo, ostatnio był publikowany tutaj materiał związany z naszymi sikawkami stalowymi na terenie naszego małego, wielkiego imperium. W związku z tym, iż my jako radni powinniśmy tutaj sprawdzać, jak wygląda cała sytuacja tutaj w naszej krainie, tej miodem i mlekiem płynącej, więc postanowiłem zrobić to pitu takie bardziej troszeczkę podsumowujące, co się wydarzyło wcześniej, na początku tego roku, a jaki jest aktualny stan. Więc, szanowni Państwo, dzisiaj porozmawiamy sobie o tematyce bezpieczeństwa w naszym tutaj regionie. Czy jest bezpiecznie, czy nie jest bezpiecznie, jakie podejście mają radni czy bezradni, albo gmina Oborniki Śląskie. Więc postanowiłem sprawdzić stan faktyczny. Trochę tutaj Wam powiem o dokumentach i to, co w tych dokumentach się znajduje. A mianowicie o co chodzi? Chodzi o to, że w styczniu tego roku, będę musiał tak troszeczkę patrzeć tu na ekran, bo mam tutaj jakby te dokumenty, wysłałem zapytanie do pani przewodniczącej Rady Agnieszki Zekęś, takie zapytanie.
radnego. I brzmiało ono tak następująco. Pierwsze pytanie. Jaka jest ilość zewnętrznych hydrantów przeciwpożarowych w gminie Oborniki Śląskie? Drugie pytanie. W jakich latach od roku 2000 były przeprowadzane kontrole przez spółkę ZGK w Obornikach Śląskie dotyczące sprawności hydrantów przeciwpożarowych w gminie Oborniki Śląskie? I trzy. Ile jest sprawnych, a ile jest niesprawnych zewnętrznych hydrantów przeciwpożarowych w gminie Oborniki Śląskie? No i dostałem odpowiedź, taką tabelkę. Tutaj jest tabelka, tu są miejscowości, podział jest jeszcze z drugiej strony mam. I tu jest podział na miejscowość, ilość hydrantów sprawnych i ilość hydrantów niesprawnych. Więc postanowiłem drugi raz napisać kolejny raz interpelację radnego, może bardziej prościejszą. Niestety nasza tutaj pani sekretarz gminy chyba nie sprostała zadaniu, więc powiem dlaczego, jakie tutaj mi napisała lelum polelum. I ta moja interpelacja, szanowni państwo, jest z 3 września, także całkiem można by powiedzieć, że jest świeżuteńka. I napisałem po raz kolejny pytania. Ile hydrantów przeciwpożarowych znajduje się na terenie gminy Oborniki Śląskie? Drugie pytanie. Ile z nich jest sprawnych, a ile znajduje się w stanie niesprawnym z podziałem na poszczególne miejscowości gminy? I trzecie pytanie. Czy gmina posiada aktualny plan przeglądów technicznych hydrantów i harmonogram konserwacji? No i tutaj pani sekretarz gminy chyba ewidentnie miała jakiś problem z przetworzeniem informacji tam, że tak powiem, w procesorze, bo dostałem taką odpowiedź, mianowicie znowuż dostałem taką samą tabelkę jak w styczniu bieżącego roku, więc wziąłem sobie tą starą tabelkę i chciałem porównać z tą nową tabelką, bo chciałem zobaczyć, co tak naprawdę, czy coś się właściwie zmieniło. No i to była odpowiedź tutaj, ile jest hydrant, na to moje pierwsze pytanie z interpelacji, no to pani tutaj sekretarz gminy mi odpowiedziała, czyli zrobiła mi tą tabelkę z podziałem na miejscowości, sprawne, niesprawne. Więc dostałem odpowiedź, natomiast zadałem pytanie, na drugie pytanie, no to też napisała, ile jest sprawnych, niesprawnych, bo to się znajduje w tej całej tabelce. No ale już problem z trzecim pytaniem to chyba miała problem, bo zapytałem, czy gmina posiada aktualny stan przeglądów technicznych i harmonogram ich konserwacji. No i tutaj się trochę zrobił problem, bo aha, jeszcze było chyba czwarte pytanie. Jeszcze było czwarte pytanie, przepraszam, bo na drugą stronę musiałem przeskoczyć. Było, jakie działania zostały podjęte lub są planowane w celu naprawy bądź wymiany hydrantów niesprawnych. Proszę o wskazanie lokalizacji oraz przewidzianych terminów realizacji.
I na trzecie pytanie, może wrócę troszeczkę do początku, było pytanie, czy gmina posiada aktualny plan przeglądów technicznych hydrantów i harmonogram ich konserwacji? No i pani tutaj sekretarz gminy, pani Ewelina Budner, na to pytanie odpowiedziała mi w ten sposób. Gmina konserwuje i przeprowadza przeglądy techniczne na bieżąco w miarę potrzeb. No trochę mnie zaskoczyła. Na czwarte pytanie, które zadałem, jakie działania zostały podjęte lub są planowane w celu naprawy bądź wymiany hydrantów niesprawnych, proszę o wskazanie lokalizacji oraz przewidzianych terminów realizacji. To pani tutaj Ewelina mi odpisała, gmina wymienia hydranty na bieżąco w zakresie niezbędnym do zapewnienia funkcjonowania systemu przeciwpożarowego na terenie gminy Oborniki Śląskie. No i powiem szczerze, że mnie trochę zmroziło te takie odpowiedzi w postaci lelum polelum, bo nic mi to tak naprawdę nie mówi. Więc ja miałem tą starą tabelkę ze stycznia tego roku i teraz dostałem nową tabelkę. Chciałem zobaczyć, co się tak naprawdę faktycznie zmieniło. Więc zrobię wam tutaj takie podsumowanie i powiem wam na końcu, ile faktycznie tych hydrantów zostało wymienionych. Mrożąca jest krew w żyłach, że w tej tabelce póki co nadal jest dużo miejscowości takich, które jakby te przeglądy nie zostały wykonane. Więc jest tutaj to podzielone alfabetycznie, więc ja wam to przeczytam, a wy sobie tam w głowie pomyślcie, czy to jest dobrze, czy to jest niedobrze. Więc czytam. Może lista jest taka, no, krótka, nie krótka, więc czytam. W miejscowości Bagno mamy 57 hydrantów. Nic się nie zmieniło, nadal jest 11 niesprawnych. W Borkowicach mamy 9 hydrantów. Przepraszam. W tabelce są wpisane kreseczki, czyli prawdopodobnie nie zostało to zweryfikowane. Czy są sprawne, czy niesprawne. Brzeźno Małe mamy 5 hydrantów, 1 nie działa. Golędzinów mamy 50 hydrantów, nie sprawdzono. Jary 38 hydrantów, 1 jest niesprawny. Kotowice 24 hydranty, nie ma danych, czy są hydranty sprawne, czy niesprawne, prawdopodobnie nie zostało to sprawdzone. Bagno. W Bagnie mamy 57 hydrantów, z czego 11 jest niesprawnych. Borkowice 9 niesprawdzone. Brzeźno Małe 5, 1 nie działa. Golędzinów niesprawdzone. Jary 38, 1 niesprawny. Kotowice niesprawdzone. Kowale niesprawdzone. Kuraszków 20 hydrantów, 9 niesprawnych. Lubnów 61 hydrantów, niesprawdzone. Morzęcin Mały 13 hydrantów, 5 niesprawnych. Morzęcin Wielki plus Kokotów 33, 12 niesprawnych. Niziny 21 niesprawdzone. Nowosielce 14 niesprawdzone. Oborniki Śląskie 340 hydrantów niesprawdzone. Osola 22 hydranty, 5 niesprawnych. Osolin 80 i tutaj doszedł jeden hydrant, czyli jakby 11 niesprawnych. Paniowice niesprawdzone. Pęgów 128 hydrantów niesprawdzone. Piekary 8 niesprawdzone. Przecławice 9 niesprawdzone. Raków 7 niesprawdzone. Rościsławice 36 hydrantów, 7 niesprawnych. Siemianice 58 hydrantów, tutaj dwa odpadły, niesprawnych jest 14. Uraz zostało w sumie 82 hydranty i jest niesprawnych w sumie 11. Wielka Lipa 18, niesprawnych 4. Wilczyn 48, niesprawnych 17 i Zajączków niesprawdzone. Czyli za ten okres, który od stycznia do września tego roku, okazuje się, tak mniej więcej sobie to policzyłem, że zostało, uwaga, wymienione czy bądź naprawione 8 hydrantów. Także jak tutaj pani sekretarz gminy odpisała mi, że gmina konserwuje i przeprowadza przeglądy techniczne na bieżąco w miarę potrzeb. Gmina wymienia hydranty na bieżąco w zakresie niezbędnym do zapewnienia funkcjonowania systemu przeciwpożarowego na terenie gminy Oborniki Śląskie. I tutaj Radio DTR zrobiło takie jakby podsumowanie troszeczkę i z niego jakby wynika, z tego raportu, że <clears throat> sprawnych hydrantów mamy 403, czyli 32%, niesprawnych 107, czyli to stanowi około 8,5% i brak danych na ponad 70% hydrantów. Drodzy Państwo, chciałem się Was zapytać, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Uważam, że są to po prostu lata zaniedbań. Nie wiem, dlaczego nie są prowadzone kontrole tych hydrantów, a jak wiem, z tego co kojarzę, to według przepisów gmina bądź zarząd, znaczy ZGK właściwie powinno przeprowadzać kontrolę co roku wszystkich hydrantów. A jak wiemy, nad spółką ZGK, organem takim nadzorczym jest pan burmistrz, czyli organ wykonawczy. Dlaczego przez tyle lat nie są sprawdzane te hydranty? Dlaczego one nie są wymieniane? Nie wiem, szanowni państwo. Nasi tutaj, szanowni państwo radni, nie wiem, dlaczego przez te wszystkie lata się tą tematyką nie zajmowali, a jak wiemy, no, jest to bardzo ważny temat i jest to priorytet. I tutaj bardzo ładny komentarz pan Rafał z Radia DTR dał na koniec.
Coś takiego napisał, że ten raport to nie jest abstrakcyjny problem. To wasze domy, szkoły i zakłady pracy. W razie pożary mogą pozostać bez wody do gaszenia. To życie i zdrowie waszych rodzin. Dziś zależy od urzędniczego, jakoś to będzie. Drodzy mieszkańcy, tak wygląda w praktyce władza, którą sami wybraliście. No, wybraliście to wybraliście. A jeśli nie głosowaliście, to tym bardziej powinniście wiedzieć, kto decyduje za was. Macie tutaj taki obrazek, jak wygląda mniej więcej ten raport. I na końcu ostatnie bardzo ważne zdanie, myślę, że każdemu może utkwi w pamięci, bo gdy przyjdzie ogień, nikt nie będzie miał czasu na tabelki i urzędowe zapewnienia. Także, szanowni państwo, powiem szczerze, że bardzo słabo to wygląda i chyba będę się starał w tym roku, znaczy na pewno się postaram napisać odpowiedni wniosek tutaj do naszej gminy, żeby ten temat w końcu pchnąć do przodu, bo cały czas mówi się, że nie ma pieniędzy, środki są przesuwane gdzieś tam na coś, po coś, na coś. Na razie nie wiadomo po co i dlaczego, bo oczywiście nie jest to szczegółowo wyjaśnione w budżecie. Co miesiąc ten budżet jest zmieniany, a na tak bardzo ważną rzecz jak bezpieczeństwo mieszkańców w naszej gminie, no, zostało to dość bardzo mocno zaniedbane. Mam nadzieję, że inni radni oczywiście się nad tematyką też pochylą, bo powinni się interesować tym, co tam z tej rurki, czy z tej rurki coś tryska, czy nie tryska, bo naprawdę może dojść w przyszłości do poważnej tragedii, jakiegoś na przykład większego pożaru i się może okazać, że nie ma szczegółowego raportu. Strażacy powinni wiedzieć, które są sprawne, a które niesprawne, a tak naprawdę powinny być wszystkie sprawne. Coś tutaj widzę, że są jakieś komentarze. Pan Kamil napisał, to jest jakaś kpina ze strony gminy. Bardzo się zgadzam. Jeszcze jeden komentarz. Ale to też utrudnienia dla strażaków, a pytał pan o podziemne gminę hydranty. Powiem szczerze, panie Kamilu, że nie zapytałem o te podziemne. A może oni uwzględnili te podziemne i naziemne hydranty, więc może to faktycznie ten temat trzeba doprecyzować. Co prawda, jak pisałem tą interpelację radnego, coś mi nie zapaliła się lampka, że faktycznie rzeczy są podziemne. Później gdzieś tam pan w komentarzu zwrócił uwagę, że są faktycznie też podziemne. Bo w sumie tu na terenie naszej gminy jest 1248 hydrantów. No niestety nie jest to napisane, czy one zawierają, są to naziemne, czy podziemne, czy wszystkie razem. Ciężko mi jest, szanowni państwo, powiedzieć, ale jeżeli Jeżeli 70% wstępnie hydrantów jest niesprawdzonych, to dla mnie osobiście jest to przerażające. I takie lelum polelum mówienie, że gmina konserwuje, przeprowadza przeglądy techniczne na bieżąco w miarę potrzeb. Co to znaczy, pani szanowna sekretarz, pani Ewelino Budner, w miarę potrzeb? Jak dobrze się nie pomyliłem tutaj w obliczeniach, to zostało za ile? 8 miesięcy 8 hydrantów naprawionych bądź wymienionych, bo nie wiem, bo nie ma tu takiej informacji. Czyli to wychodzi, że około jeden hydrant na miesiąc. No to brawo. Z tego, co dobrze kojarzę, o ile się nie mylę, wymiana jednego hydrantu kosztuje około 8, przepraszam, nie 8, tylko 2000 zł. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, ale uważam, że bezpieczeństwo mieszkańców powinno być ponad wszystko. Także to chciałem takie krótkie pitu Wam nagrać. Posyłajcie to gdzieś tam dalej, żeby, mówię, wasi znajomi, przyjaciele, rodzina też byli świadomi tutaj, co się w naszej gminie wiecie, co robi. I mam nadzieję, że nasi tutaj moi koledzy i koleżanki, szanowni Państwo radni, będą mocno naciskali w tej kwestii, żeby w budżecie były ujęte środki na pilną naprawę bądź wymianę naszych stalowych sikających rurek tutaj. No, jeśli macie jeszcze jakieś Państwo pytania, to śmiało dajcie znać w komentarzu. Będę odpowiadał w miarę możliwości, w miarę swojej wiedzy. Jeszcze widzę, że pojawił się jeden komentarz. Powinno być wyszczególnione według mnie, jaki hydrant, czy nadziemny, o, coś mi przysłoniło, Panie Kamile, zaraz odpowiem, czy pewnie podziemny. Tak, zgadzam się, też to powinno być wyszczególnione, powinny być wyszczególnione lokalizacje, co, gdzie i jak, powinno być wszystko jasne i transparentne. No jest ewidentnie problem. Także zostawiam Was z tymi smutnymi wieściami, niestety, jak to na dzień dzisiejszy wygląda i mam nadzieję, że radni i gmina podejmą niezbędne działania, żeby bardzo, bardzo szybko zacząć pracę nad naprawą bądź wymianą tych hydrantów. Więc ja chyba jeszcze ze swojej strony będę musiał wystosować odpowiednie pisma do odpowiednich organów, bo widzę, że tutaj towarzystwo z naszej centrali nie za bardzo się pochyla nad tym tematem, bo jeżeli dobrze policzyłem 8 hydrantów wymienionych w ciągu 8 miesięcy, no to bardzo słabo. Więc kurde, błąd popełniłem, że nie wypełniłem, nie zrobiłem, a przepraszam, niesprawnych. Aha, czyli niesprawnych na dzień dzisiejszy mamy 107, czyli co? Gmina potrzebuje 107 miesięcy, żeby powymieniać niesprawne, plus te, które jeszcze jest te 70%, które nie wiemy, czy są sprawne, czy są niesprawne, no ale wstępnie to, czyli co? 107 miesięcy gmina potrzebuje na wymianę tych hydrantów, czyli co? Będziemy 3 lata czekać, żeby wymienić 107 hydrantów, a co z tym resztą 70%?
Bardzo jest to ciekawe, bardzo jest to ciekawe. Problemy się pogłębiają, widzę, finansowe tutaj w naszej gminie, ale idźcie dalej tą drogą, tym myśleniem, szanowni państwo, nasi radni i urzędnicy tutaj z gminy. Zobaczymy, co się stanie. Więc nie będę przedłużał. Dziękuję za zabranie głosu w komentarzach. Bardzo serdecznie dziękuję Panie Kamilu za komentarz. To jest bardzo ważne, że Pan się tutaj też angażuje. Mam nadzieję, że inni też się zaangażują, gdzieś to popchają dalej, skomentują, bo ważne jest, żeby rozmawiać na różne tematy, w tym też tematy trudne. Także to tyle z mojej strony, szanowni Państwo. Zapraszam Was jeszcze raz gdzieś około 21, tam Radio DTR będzie odpalało podcast. Pewnie też będą gorące tematy, bo się dużo dzieje nie tylko w naszej gminie, więc możecie tam się w jakiś sposób podłączyć. Mam nadzieję, że tam nie będzie żadnych problemów technicznych. Ja ostatnio się tam zabrałem głos w tym podcaście w dość prosty sposób, w ten sposób, że po prostu zadzwoniłem tam do pana redaktora normalnie na telefon. Tam chyba u niego na Facebooku jest numer telefonu, więc on mnie tam jakoś podłączył i chyba całkiem, całkiem sprawnie to wyszło, nie? Także to tyle. I coś jeszcze, ostatni komentarz na koniec. Ano trzeba gdzieś z tym uderzyć w sprawie bezpieczeństwa pożarowego. I już tam, panie Kamilu, mam pewną zajawkę, gdzie z tym uderzyć, bo jak to jest takie śmieszne powiedzenie, jak nie prośbą, to groźbą, a jak nie groźbą, to pałą. Oczywiście tak sarkastycznie sobie to powiedziałem, ale mam nadzieję, że jednak coś tam nasze towarzystwo w centrali sobie zacznie faktycznie murzyć i zacznie coś działać w tej kwestii, bo to naprawdę, naprawdę jest bardzo ważne. Pan Darek jeszcze napisał na koniec. Witam panie Darku serdecznie. Trochę pan później chyba dołączył, nie wiem kiedy pan dołączył, ale może pan sobie tam cofnąć, ewentualnie później skomentować. Drodzy Państwo, to tyle z mojej strony. Chyba wyjątkowo krótkie pitu zrobiłem, ale mam nadzieję, że w miarę konkretnie. Jakbyście czegoś nie zrozumieli, to mówię, pytajcie śmiało i będę tam Wam odpowiadał. Dobra, to co? Trzymajcie się, zostawiam Was z tą wiedzą. No i to tyle. Spokojnego wieczoru Wam życzę, weekendu. Jesteśmy gdzieś tam na łączach. Trzymajcie się, hej.